Pozwólcie, że zacznę od tego, szanowni państwo, że podziękuję strażakom, wszystkim tym, którzy byli tam na miejscu, którzy zostali zadysponowani, za wielkie serce, jakie włożyli w ratowanie mienia i życia ludzi. Dali z siebie na pewno wszystko i dali z siebie 200%. Pewnie po analizie dokumentów, które otrzymałem od pana ministra Szefernakera, które pan minister otrzymał od pana ministra Siemoniaka i po analizie z mojego doświadczenia, po analizie tego, co otrzymywałem od druhen i druhów z południa Wielkopolski, od funkcjonariuszy byłych i obecnych jeszcze w służbie, mam swoją ocenę tej sytuacji. Pozwólcie państwo, że spróbuję się do tego dość głęboko odnieść. Zacznijmy może od potencjału, jakim dysponuje Krajowy System Ratowniczo-Gaśniczy, bo to państwo pokaże, o jakiej skali my mówimy, a jaka skala potem państwo zobaczą, jaka została zaangażowana. 31 tysięcy funkcjonariuszy Państwowej Straży Pożarnej, funkcjonariuszek i funkcjonariuszy. 220 tysięcy druhen i druhów przygotowanych do działań z pełnym wyszkoleniem i z pełnymi badaniami. I ponad 400 tysięcy ludzi, którzy są stowarzyszeni w OSP, którzy są gotowi do niesienia tej najprostszej pomocy, która nie wymaga specjalistycznych kwalifikacji. Szanowni Państwo, z całym szacunkiem dla kolegi pułkownika i wojska, nie ma większej armii w Polsce niż Straż Pożarna. I ochotnicza, i państwowa. I taka jest prawda i to do tego nie ma co dyskutować. Więc, szanowni Państwo, mamy do czynienia z 250 tysięcy ratowników gotowych do działania. I zanim przejdę do tego, ile zostało ratowników wysłanych do akcji i w jakim czasie, taka chronologia czasowa. 10 września pierwsze informacje z mechanizmu unijnego, z którym jest sprzężone Krajowe Centrum Koordynacji Ratownictwa Komendanta Głównego, przychodzą informacje o zagrożeniach. 11 i 12 przychodzą kolejne informacje, a to wiem z opracowania, które otrzymałem od pana ministra Szefernakera. Przychodzą i zagrożenia trzeciego stopnia dla terenów Dolnego Śląska Opolskiego. Zagrożenie jest bardzo poważne. Kolejny element to informacje od komendantów z Czech, którzy dzwonili do odpowiedników w Polsce, swoich kolegów po fachu i mówili: słuchajcie, idzie do was wielka woda. Wielka woda taka jak w 97, może nawet większa. Jaki był przekaz informacyjny? Trudno dziś to ocenić, ale jak sami państwo widzicie, chronologia czasowa pokazuje, że nie do końca to wszystko zagrało. Jeszcze jest jeden ważny element, z którego dopiero skorzystano 13 września, a to też wiem z informacji, które otrzymałem od pana ministra. Uruchomiono system Copernicus w Komendzie Głównej. System Copernicus to jest sprzężony z satelitami, które krążą nad Europą i pokazują w czasie rzeczywistym mapy, co się dzieje wokół nas. I szanowni państwo, choćby nawet w Polsce nie padało, to wiedzieliśmy, że z Czech przyjdzie wielka woda, bo Czesi będą opróżniali zbiorniki.
Szanowni Państwo, pierwsze dyspozycje komendant główny wydał 11 września, sprawdzał gotowość bojową w szkołach strażackich, w szkołach aspirantów i w Akademii Pożarniczej. Następnie pierwsze zapotrzebowanie przyszło z Wrocławia 11 września na wsparcie, jeśli chodzi o odwody operacyjne komendanta głównego. Szanowni Państwo, wysłano 36 strażaków i kilkanaście samochodów.
Przepraszam, panie generale, jakbym mogła poprosić o doprecyzowanie. Na wezwanie w sytuacji, kiedy idzie wielka woda, kiedy nakłada się na to już komunikat IMGW i pracuje RCB, decyzja jest wysłać około 30 strażaków?
Szanowna Pani, Pani poseł, ja cytuję to, co jest w raporcie, który otrzymałem z Komendy Głównej poprzez pana ministra Szefernakera, więc ja to czytam. Dzisiaj nie jestem już funkcjonariuszem i nie pracuję w Komendzie Głównej. Pokazuję Państwu, jaka jest chronologia czasu. Szanowni Państwo, oczywiście w tym dokumencie jest potem, że nastąpiły następne dysponowania i tak dalej, i tak dalej. W pewnym momencie nie ukrywam, że nie mogłem usiedzieć w domu spokojnie i zacząłem się interesować coraz bardziej tą sprawą. Wykonałem kilka telefonów i dowiedziałem się, że w kulminacyjnym momencie operacji, czyli 13, zaangażowanych było 700 strażaków z Polski. Jeszcze raz Państwu przypomnę, 250 tysięcy. Chwilę później mamy informację z ust pana ministra i pana komendanta, że mamy zaangażowane 9% KSRG. Mówimy o powodzi, która jest największa od 14 lat. Więc no, nie trudno jakby poczuć, że nie wszystko zostało zrobione tak, jak trzeba. Ja Państwu chciałbym powiedzieć, jak to mogło wyglądać. Jeżeli 10 mechanizm unijny wysyła informację, pierwsze co robi Komenda Główna, to informuje swojego przełożonego, czyli informuje komendanta głównego, który powinien udać się do pana ministra i z panem ministrem przeanalizować sytuację. Państwowa Straż Pożarna jest scentralizowana. Jedną decyzją, czy pana ministra, czy komendanta głównego można wysłać w rejon nawet kilka tysięcy ludzi. Dzisiaj argument, który słyszę od ministra Szefernakera po spotkaniu w MSWiA o tym, gdzie mieliśmy ich położyć, tych wszystkich ludzi z Polski, to ja wiem gdzie. W szkole centralnej w Częstochowie, gdzie można postawić 1000 samochodów i położyć 1000 osób od razu. Bo to jest wielka szkoła z wielkim zapleczem. Poza tym my jeździmy po świecie i ratujemy ludzi i sobie radzimy w terenach niedostępnych. W Polsce byśmy sobie tym bardziej poradzili. Więc zadysponowanie 1000 czy 2000 ludzi nie miałoby tutaj większego znaczenia i nie osłabiłoby gotowości bojowej w innych rejonach, szanowni państwo. Jeszcze raz przypominam, 16 tysięcy jednostek OSP jest w Polsce, 503 jednostki ratowniczo-gaśnicze. Mamy naprawdę świetnie zorganizowany system krajowy ratowniczo-gaśniczy. Sami Państwo musicie sobie zadać pytanie i odpowiedzieć na nie, czy zrobiliśmy wszystko, żeby te siły i środki trafiły tam, gdzie trzeba. Mogły pojechać wcześniej. Przecież przebieg Wisły i Odry nie jest dla nikogo zaskoczeniem. Z lat 97 i 2010 możemy wysnuć wnioski, gdzie są nasze mocne i słabsze strony.
Czy w Głuchołazach nie mogła stać kompania odwodowa i czekać? Czy w Lądku i w innych miejscach we Wrocławiu, w Częstochowie nie mogły stać kompanie i czekać? Nawet gdyby ta woda nie przyszła, można by było to potraktować jako ćwiczenia przeciwpowodziowe, które przydałyby się na taką skalę w Polsce, bo dawno ich żeśmy nie robili. Więc to pokazuje, że siły i środki zadysponowane, choćby ludzkie, były za małe. I potem nie ma się co dziwić, że były informacje, że kogoś gdzieś strażaka brakowało. I to nie z winy strażaków, szanowni państwo, bo oni naprawdę dawali z siebie wszystko. No tylko nie mogli się przecież rozdwoić ani potroić. Oczywiście jeszcze mówimy o sprzęcie. Szanowni państwo, ostatnie kilka lat, dwie ustawy modernizacyjne. Ponad 3 miliardy złotych wpompowane w ochotnicze straże pożarne i w Państwową Straż Pożarną. Setki milionów z Unii Europejskiej, które pozyskiwaliśmy w sposób niezwykle umiejętny, za co byliśmy pokazywani jako wzór, że Państwowa Straż Pożarna potrafi pozyskiwać tak środki na sprzęt. I w pewnym momencie dowiaduję się, że na tereny powodziowe zostały zadysponowane tylko dwie cysterny z wodą pitną. Więc słyszymy, że kilka pomp wysokiego ciśnienia. Tylko w 2023, szanowni państwo, na rzece Odrze kupiliśmy 100 płaskodennych łodzi do ratowania ludzi, a ja słyszę wpisy, czytam wpisy na Facebooku i w innych miejscach, że cywile mają się zrzucać na łódki, mamy przyjeżdżać skuterami, przypływać. Tego naprawdę nie trzeba robić. Ten cały sprzęt jest w Polsce. My jesteśmy ogromną siłą ratowniczą. Żeby jeszcze to bardziej podkreślić, jesteśmy czwartą siłą ratowniczą na świecie, jeśli chodzi o ratowników wyszkolonych strażaków. Mówimy tu o takiej skali. Więc dzisiaj stawianie takiej tezy, że trudno było sobie z tym poradzić, oczywiście, że nikt by wody nie zatrzymał, ale mogliśmy czekać na wodę, a nie ją gonić. Wyciągnąć wnioski z 97 roku, kiedy nie było Kopernikusa. Wyciągnąć wnioski z 2010 roku, kiedy nie mieliśmy tyle sprzętu i tylu wyszkolonych ludzi. I trzeba było czekać na powódź. Takie jest moje zdanie, taka jest dzisiaj moja opinia. Może ona jest dzisiaj mocna, może ona kogoś dotknie. Z moich kolegów, którzy jeszcze zostali w służbie. Ale wiem, że po cichu wielu myśli tak jak ja. Że naprawdę można było zrobić więcej. Nie wiem, czy byśmy uratowali więcej ludzi, nie wiem, czy by się udało zrobić to lepiej, ale na pewno nie mielibyśmy wyrzutów sumienia, którzy dzisiaj na pewno niektórzy mają. Jeszcze taki element, który trochę mnie jakby wzruszył i poruszył, to to, że komendant główny przejął dowodzenie strategiczne nad całą akcją 16 września. Kto dowodził do 16 września? To jest pytanie, które zostawiam Państwu do analizy i myślę, że to jest podstawa, żeby zacząć się zastanawiać, co do tej pory. Ja rozumiem, że byli dowódcy na dole, którzy to koordynowali, starali się, na pewno robili wszystko, co mogą.
Tylko niestety musi być ktoś, kto to spina. Musi ktoś być, kto jest dowódcą tym i kto jest liderem. Kto mówi za mną, nie naprzód. I to są bardzo ważne elementy, jeśli chodzi o zarządzanie i strategię. Ja zachęcam Państwa dzisiaj do zadawania pytań, bo oczywiście nie jestem w stanie dzisiaj jakby z głowy od razu powiedzieć wszystkiego, ale te elementy, które powiedziałem, ten sprzęt, który dysponuję, tym sprzętem, który dysponujemy w Państwowej Straży Pożarnej i w Ochotniczych Strażach Pożarnych. Dzisiaj wiele jednostek ochotniczych jest tak samo gotowych i przygotowanych jak Państwowa Straż Pożarna. Myśmy naprawdę przez ostatnie lata zrobili kawał dobrej roboty. I to też dzięki Państwu, którzyście widzieli i dostrzegali ten problem. Ja nigdy problemów nie miałem, jak rozmawiałem z premierem czy z ministrami o tym, żeby rozwijać Straż Pożarną. Więc szanowni Państwo, tyle z mojej strony takiego wstępnego podsumowania, tego, żebyście Państwo wiedzieli, jaka była chronologia czasowa, czyli od 10 września można było dyslokować jednostki ratowniczo-gaśnicze, odwody operacyjne, można było podnosić gotowość we wszystkich jednostkach w Polsce, przejść nawet w tryb 24 na 24 skoszarowania strażaków, bo takie rzeczy się zdarzały i to nie jest żadne nowum i to nie są żadne jakieś rewelacje. Po prostu z jakichś powodów nastąpił paraliż systemu, który jest naprawdę dobrym i dobrze zorganizowanym wzorem do naśladowania dla innych państw. Chcę powiedzieć, że na podstawie naszych dokonań i naszej budowy KSRG powstają takie same w wielu państwach na świecie i w Europie. Chcą kopiować nasze rozwiązania. Tym razem no nie wszystko chyba poszło tak, jak powinno. Na ten moment dziękuję, pani poseł.
Dziękujemy, że z nami byliście. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Zostaw komentarz. Udostępnij w mediach społecznościowych. Zobacz inne nasze filmy.